A jeżeli ty chcesz wygrać Robuxy, pamiętaj zostawić lajka, subskrypcję, dzwoneczka i napisać nick w komentarzu. Wesołego dnia, Mendi i Bartosz. Pewnie masz suba, lajka i dzwoneczka, wygrywasz Robuxy. Lecimy do odcinka. Siemaneczko, z tej strony Mendi, a dzisiaj ze mną jest...
Adixu, witam, witam.
I razem z Adixem przetestujemy sobie nowe B M W. Czy jest szybkie? Czy jest dobre? I czy jest fajne? I będziemy zaraz wyścigi. Pierwszy wyścig będziemy w ogóle mieli z Moltenem. Ciekawe, kto wygra, czy Molten, czy B M W. Z tego co wiem, Adixu już, Adixu wiem, że już ma tutaj w sumie B M W, miał wcześniej ode mnie, ale mi się udało wbić wczoraj dziesiąty poziom i jest dziesiąty poziom mamy, więc yy, drodzy widzowie, lecimy, a wy zostawiacie sobie lajki.
Mi się wydaje, że chyba Molten. Mam, mam, mam.
Dobra. Żeby to sprawdzić, to w sumie yy, nie wiem, czy to jest elektryk w ogóle, to B M W?
E, to jest hybryda w w ogóle, to jest hybryda, czyli jak pół elektryk, pół ten.
Hybryd, aha, hybrydowa, czyli trochę tak, trochę tak.
No tak. Dlatego przyspieszenie ma kozackie, ale no tutaj zobaczymy chwilę.
Ciekawie. Dobra, to sprawdzimy. Dobra, yy, to wiesz co, bo sprawdzanie na czas jazdy są lagi. Po prostu sprawdzimy sposób yy, do, do doganiania. Więc startuj po prostu, a ja cię będę, czy cię dogonię, czy nie dogonię.
Dobra.
Startuj. Dobra, a ja startuję chwilę za i zobaczymy, czy...
Startuję.
Yy, o kurczę.
O!
O nie!
Aż tak?
No nie, jak pozostaje w tyle!
No powiem ci, że ja właśnie na most wjecha- wiesz, zaczekaj, wjechałem na ten most.
Yy, to ja ci powiem, kiedy ja wjadę. O, wjechałem na most.
Mijam pączka.
Już cię nie widzę. Już cię nie widzę.
Oj. Jestem obok więzienia już.
Już?
No.
Aha. No to, drodzy widzowie, powiem wam, że
O, wywaliłem w powietrze, wywaliłem w powietrze, czekaj.
to jest tragedia. Chociaż no, stabilnie.
Eee, ej, powiem ci, że mnie... O, patrz, nawet mnie... Czekaj. O, chyba mnie dogonisz teraz.
O nie. No, chociaż stabilnie.
Się wywalam coś.
<laughs>
Dobra, bo tutaj widać, że <laughs> jedziesz to, żeby dogonić.
Dobra, udało się, wygrałem. Dobra, nie, no po prostu tu nie było żadnych szans. Dobra, może zmień to na rosterka, co ty myślisz?
O, roadster, czekaj, już go biorę.
Roadster niby nie jest tak szybki jak Molten, bo Molten to jest jedno najszybsze auto, tak?
No tak.
Ale Roadster nie jest tak szybki, tylko szybko się rozpędza. Czy rozpędzanko będzie tak szybkie? Sprawdzimy.
Tutaj auto elektryczne kontra takie hybrydowe.
No, dobra, startuj.
Dobra, startuję.
Dobra, a ja lecę. O kurczę, no ty weź prze...
No staram się, to wiadomo, że się odstawia tak, no, solidnie.
Ja nie wierzę, zobaczcie, co się odwaliło.
No powiem ci, że ja aktualnie jestem przy więzieniu.
No ja jeszcze nie.
Wjeżdżam z tu, wjechałem z tunelu, mijam pączka.
Jestem przy więzieniu. No nie, to jest... Co się stało?
Jestem na moście.
On już jest na moście, czajcie to widzowie? Ja, ja jestem na moście.
E, jestem obok rampy.
Jestem obok banku. I skończyłem.
Aha. No ja jadę, ja jadę jeszcze, wiesz, na spokojnie.
Czekaj, a zobaczę, zobaczę, czy zdążę jeszcze, jakby, wiesz, tak dwa razy pojadę i o!
Nie, no cześć.
<chuckles> Zobacz. Zdążę nawet do banku jeszcze dojechać.
Tragedia. Ej, tragedia totalna.
No ale podobno mają to auto zbufować, ale to jeszcze nie jest potwierdzone.
No nie, no tragedia totalna. Dobra, a co innego mogłoby się równać z tym autem? Ja sobie sprawdzę.
Mm, może Urus.
Urus, myślisz?
No Urus może mieć takie podobne dosyć szanse.
Mm, tak się zastanawiam.
Urus może mieć takie dosyć... Albo Lambo.
Lambo, o, daj Lambo, daj Lambo, no.
Dobra. No, Lambo jest dwa razy szybkie, więc nie wiem, jak tutaj będzie, czy będzie zrównane, bo ostatnio Lambo też jakieś tam buffy podobno dostało.
Napiszę mu Simon, odejdź.
Dobra, jest.
E, dobra. Bo nie może sobie auta, jak za blisko policja stoi, dobra.
No tak, ale już tam tak na ten...
E, więc, dawaj, jedź.
Dobra, i jadę.
I dobra, ja próbuję go dogonić. Czy dogonię, czy nie dogonię?
No ale z Lambo ciężko będziesz miał. Wydaje mi się, taki su-, Surus, coś, coś w tym stylu właśnie będzie.
Co? O nie. Zobaczcie to. Widzowie, czy wy to widzicie? No nie. Adixy źle.
O kurde, yy, wjechał we mnie ktoś.
Nie, no widzowie przeszkadzają. A chciałem być dobry i żeby byli. Ale dobra. Yy, testy potwierdzone.
A ciekawy, czy cię dogonię. Jestem ciekawy, czy cię dogonię, czekaj.
Dogonisz, dogonisz. Testy potwierdzone i niestety wyszło to na to, że...
Oj, Mendi, patrz obok.
Nie.
<chuckles>
Nie, a nie! No i wyszło na to właśnie, że i tak jesteś szybszy. No bo nawet jak miałeś sztuczkę, to mnie dogoniłeś. Kurcze pieczone.
A to nie wiem, możemy tego Surusa wytestować też niby.
To dawaj Surusa, dawaj Surusa.
Dobra, czekaj, to się odsunę. Dobra, i po tego Surusa sobie tutaj zrespię go.
Dobra.
Yy, Surus, czekaj, czekaj, Surus, gdzie on jest? Tutaj jest.
Dobra, dawaj, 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 kurczę, bo...
Dobra, mam Surusa, no Surus takim szybkim autem nie jest.
Kurczę, szkoda, że tu policjant jest obok, bo nie możesz respić blisko.
No tak.
Przeszkadza. No dobra, ale no nie będę kikał tutaj, mam nadzieję, że w sumie po tym odcinku zrozumieją, że bieganie na odcinkach nie jest za dobre. Yy, dobra.
Dobra, i teraz tak, startować się.
Startuj, no, startuj.
Dobra, i lecę.
Dobra, a ja lecę za tobą lekko. O kurczę, zobacz to! Ej, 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 ej. Wiesz co? Tak patrzę na to, widzowie, w ogóle...
Oj, chyba takie same nawet są.
Chyba to jest, że identyczny właśnie do Surusa, no. Tak jest, to będzie identyczne do Surusa. Cały czas ta sama odległość w ciebie, no wiadomo, to, to troszeczkę jeździ. Ej, nie, co się stało z tobą nagle?
Co tu jest?
Co się stało, ej?
Ja się rozpędziłem nagle, halo!
Co się stało? Ej, ty! Stój!
Co tu się stało?
Co tu się, co, co to się...
O kurde.
Co tu się stanęło? Czekaj, my jechaliśmy pół, pół trasy.
Ba- ja mijam bank już. Skończyłem. <chuckles>
Ej, co tu się stanęło? My pół trasy jechaliśmy równo.
Co tu się stało właśnie?
Co tu się stanęło, widzowie? Ej, ja tego nie ogarniam. Pół trasy jedziemy równo.
Czy Surus ma jakiś... Potem, nie wiem, jakoś się rozpędza dziwnie.
No to jakbyś nitro użył.
<laughs> To widzowie, jak ogarniacie, co tu się stanęło, piszcie.
No strasznie jak...
Ej, dobra, może po prostu weźmy Porsche, co?
Porsche wziąć? Dobra, mamy.
No, weź Porsche.
<laughs>
Nie wiem, po prostu jedziemy równo, nagle <laughs> torpedę odpalił. Nie, no tragedia. Ej, nie, bo będę miał ciężar dodatkowy. Nie, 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 nie wsiadaj do mnie.
No i teraz tak.
Ciężar wziął. <laughs> Dobra, i ten.
Dobra, czekaj, to odblokuję. Dobra, i startować, nie?
Startuj! Dobra, lecimy.
Ja tym to no, musi mnie odstawić, no.
O, ale spróbuj mnie dogonić, może mnie dogonisz.
O! Dobra, zobaczymy, czy to jak z tego nie wiem będzie. Oj, nie ma szans w ogóle.
Nie ma szans?
Tak już mnie odstawiłeś. No, staje Porsche o wiele wolniejsze.
Więc chciałem powiedzieć, że B M W jest szybkości Urusa, ale <laughs> bez tajemnych trików Adixa, bo ja nie wiem, jak on to zrobił, że...
Ja też właśnie, nie trzymam sobie w tak nagle jakoś tak kamera, tak jakby, wiesz, jakbym o wiele szybciej jechał i tak mówię, co jest z tą prędkością?
Ej, trzeba to sprawdzić. Trzeba to sprawdzić. Ja muszę pojechać tym Urusem.
Bo jakby, wiesz, tak jedziesz sobie normalnie i nagle jakiś taki boost jest, nie wiem, co jest z tym autem.
Nie wiem, on po prostu chyba w nocy może przyspiesza.
Dziwne.
Ej, co się dało? Ta kamera mi też dała do przodu. Uuu. Dobra, nie rozumiem. Ale dobra, ty mnie doganiałeś, więc to nie było żadnej... Ej, weź sobie to auto.
No powiem ci, że aktualnie... No, które?
A gdzie jest Urus? On gdzieś jest z przodu, czy daleko? Czy gdzie jest Urus?
E, on tak troszkę, tak powiedzmy w połowie około.
Urus, jest, mam. Tak, ja muszę to przetestować.
Dobra.
Ja muszę to przetestować. I ty weź B M W.
Wziąć B M W?
Weź B M W.
Dobra, czekaj, wezmę B M W, e, to już sobie zaraz
No i dawaj, dawaj. Ja nie wierzę, jak on to zrobił, to jest...
B M W jest na końcu chyba, nie? Tak, dobra, widzę, widzę, widzę. Ale powiem ci, że jednego nie można odmówić B M W i to jest wygląd. Wygląd tego auta jest akurat, no... najładniejsze auto według mnie.
Dobra. Kurczę, dobra, startuj.
Dobra, i startuję.
Dobra. Bardzo dziwne w ogóle teraz zobacz, no widać idealnie, że równo jedziemy, co nie?
O, idziemy równo i za chwilę pewnie tak odstawi.
Nie wiem, jedziemy w miarę równo. Kurde, poczekaj. Może ja zacznę pierwszy jechać? <laughs> Bo straszne jest to, że ja później miałem cię... Albo chodź jeszcze raz zrobimy to, ale ten, bo musimy to sprawdzić, widzowie, ja tego nie sprawdzę, jak tego nie sprawdzę. Chodź jeszcze raz od początku jedziemy. Ale jedź cały czas prawą stroną i ja cię lewo wyprzedzę, dobra?
Dobra.
Nie, nie skraczaj z prawej strony, tej swojej.
Dobra.
Chodź od początku jeszcze raz, ale nie. To, co odwaliłeś, to jest naprawdę, no... <laughs> Ja nagle patrzę, a ten... I go nie widzę.
Nie wiem właśnie co jest. O, pociąg.
Nie wiem, jak ty...
Poczekamy teraz.
Nie wiem, jak ty to zrobiłeś, nie wiem, po prostu nie wiem.
Jakieś ukryte doładowanie w Surusie.
No mówię, że jest jakieś ukryte doładowanie, o którym nikt nie wiedział, a my się właśnie teraz dowiedzieliśmy o tym <laughs> przypadkiem na odcineczku. Widzicie, macie ukryte specjalne zdolności aut, dobra?
Dobra, ustawię się obok.
Ustawiam się.
Dobra, yy, więc jedź pierwszy.
Tak. Dobra, jadę.
I dobra, ja jadę tu, dobra. Jedź cały czas prawą stroną, że jak coś, to mógł cię wyprzedzić. No kurczę, nie, dobra, chodź od nowa, bo Simon we, wjechał we mnie. No mówię, no i tak to jest nagrywanie z widzami, a później się dziwicie, czemu ja kikam, no.
Dobra.
Chcę nagrać odcinek? No nie mogę, nie mogę nagrać odcinka. Ale dobra, gramy, dobra, robimy to. Robimy to, dawaj, bo kurczę, chcę sprawdzić tego Surusa, czy on, co on tam ukrywa w sobie takiego. Dobra, dawaj, lecimy z nim. Widzowie też pewnie są ciekawi, czy ja się tak rozpędzę, czy to ty użyłeś jakichś cheatów. No i dawaj, jedź.
Dobra.
Dobra, ty cały czas prawą, lewą i sprawdzimy sobie, czy nagle będę miał takiego speeda, że Adix nie będzie miał możliwości dogonienia mnie zupełnie. Dobra. Okej.
O, chyba doganiasz. Tak, doganiasz mnie. Czekaj. No, doga-, no i teraz to ci się powinno odpalić twoje turbo. No i...
Ej, to... Jak one przyspieszyło nagle!
Dlaczego? Właśnie... Mówię.
Ja... Zobacz to!
To tutaj właśnie...
Jestem przy banku.
No strasznie się...
Skończyłem. Gdzie ty jesteś?
E, ja tam się na chwilę waliłem, ale już wracam. No i... No mówię ci, potem jakiś nagle tak się jakoś odpala.
Ja nie wierzę.
Nie wiem, co jest z tym autem.
Ja to tak chyba po trochę trasie odpala się takie boost, że to jest masakra, jak mnie nagle przyspieszyło i ty w ogóle zostałeś z tyłu.
No tak.
Nie wiem, ale B M W moim zdaniem jest do tyłu. <laughs> Jest słabe. Jak Surus może wyprzedzić? Nie, no to jest słabe autko.
Jest bardzo słabe, ale wygląda akurat...
Wygląda kozacko, ale jak dla samego jeżdżenia słabe.
No.
Nadal Roadster najlepszy. <laughs> No Roadster najlepszy.
No i tutaj Roadster zostaje królem.
Roadster nadal ma miano króla, nic go jeszcze nie pobija, więc no... Znaczy, Roadster, od razu mówię, nie jest najszybszym autem, jest autem, które jest najbardziej mobilne, ponieważ bardzo szybko się rozpędza do jednej z najlepszych, najszybszych prędkości w jailbreaku. Więc no, da się Roadstera wyprzedzić, na przykład Moltenem lub B, tym Bugatti nowym. Ale zanim się rozpędzi, no to już zabraknie miejsca, więc no nie jest to zupełnie opłacalna prędkość. Więc drodzy widzowie, był ze mną Adixu, testowaliśmy B M W, więc dziękuję wam za oglądanie. Pamiętajcie, subskrybujcie, lajkujcie, wbijajcie do Adixa. Na razie, trzymajcie się, do kolejnego odcinka.
Siemka!